Na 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 na.
14. niedziela zwykła roku B. Zobaczymy, co Pan Bóg nam powie w tych czytaniach. I na pewno jest tak, że coś, co w tych czytaniach się znajduje, dotyka naszego serca. Być może nie wszystko, nie każde czytanie, coś tam jest niezrozumiałe, coś wydaje się być może trochę oklepane i trudniej nam jest to słuchać, ale na pewno jest coś takiego, co Pan Bóg przygotował dla nas, dla naszych sytuacji i to słowo ma coś rozjaśnić, ma nam coś wytłumaczyć, pozwolić być może odkryć, że miejsce, w którym jesteśmy, czy sytuacja, w której się znajdujemy, wcale nie jest taka, jak myśleliśmy. Na przykład nie jest taka super, jak nam się wydawało, albo nie jest wcale taka zła, jak na pierwszy rzut oka było to widać. <clears throat> Po to jest słowo, żeby nam objaśnić, dać światło, a jednocześnie dać siłę też, żeby widzieć więcej, żeby odkrywać to, że prowadzi nas Pan Bóg. Zaczynamy od proroka Ezechiela. A, dodam tylko, że mamy Daję Słowo przygotowanie na tę 14. niedzielę. Ojciec Michał Baranowski przygotował ten odcinek, więc no, zawsze dobrze sobie zobaczyć przed niedzielną mszą świętą, jeśli ktoś jeszcze zdąży. A jak nie zdąży, to nie zdąży. No dobrze, to jest pierwsze czytanie, czyli Ezechiel i tutaj odkrywamy, że Pan Bóg posyła proroka do synów Izraela i od razu zapowiada, że to nie jest przyjemna wycieczka, że to jest posłanie, które w zasadzie zakłada porażkę. Posyłam cię do ludu buntowników, którzy mi się sprzeciwili. <clears throat> No to jeśli tobie się, Panie Boże, sprzeciwili, to co ja mam zrobić? To ja jestem słabszy od ciebie troszeczkę. I jeśli ja będę mówił do nich, no to co? To uznają moje słowo, jeśli twojego nie przyjęli. Poza tym i tak będę niósł twoje słowo, prawda? Więc troszkę Pan Bóg posyła proroka, no trochę tak na pożarcie właściwie. Ale to zakłada niesamowicie ważną rzecz, ponieważ okazuje się, że Pan Bóg posyła nas niekiedy w takie miejsca, czy w sytuacje, w doświadczenia, które są z jednej strony bardzo trudne, ale z drugiej strony w zasadzie są sytuacją bez wygranej, że nie da się tam zwyciężyć według naszych kategorii. I paradoks polega na tym, że to nie tylko Pan Bóg nas posyła w tę sytuację, ale On w niej jest, On przez nią działa. I dla mnie samego jest to bardzo pocieszające, że te sytuacje, w których ja nieraz samego siebie odkrywam, znajduję, wiem, że jestem tu czy tam i jest mi trudno zobaczyć jakikolwiek sens, czy w ogóle jest to trudne sytuacja, w której jestem, to rozumiem, że trud, który odczuwam, nie jest jednoznaczny z tym, że Pana Boga tutaj nie ma. Że poszedłem w złą stronę, że źle wybrałem i dlatego Pana Boga nie doświadczam. Niekoniecznie. Może być tak, że <clears throat> pójście za głosem Pana Boga, wybranie Jego woli będzie prowadziło nas w te ezechielowe pustkowia, tak to nazwijmy, te miejsca, gdzie w zasadzie nie ma zwycięstwa, a oni czy będą słuchać, czy też zaprzestaną, są bowiem ludem opornym, przecież będą wiedzieli, że prorok jest wśród nich. I tu nawet mniejsza o to, że Ezechiel miał być znakiem dla nich, <clears throat> czego posłuchają czy nie, to będą wiedzieli, że mówi do nich Pan Bóg przez niego, ale z punktu widzenia samego proroka jest to o tyle, powtarzam, ważne, że nakreśla nam pewien schemat sytuacji, w których niekoniecznie wszystko musi iść dobrze, nie musi przynosić widzialnych owoców w jakimś tam zakresie czasu, który sobie wyznaczymy. Może być tak, że przez dłuższy czas zupełnie nic się nie dzieje, a wolę Bożą wypełniamy. Więc dla mnie to jest bardzo czytanie pocieszające. Swoją drogą wiemy, bo to jest dopiero początek Księgi Ezechiela, drugi rozdział, wiemy, że Ezechiel, który działał wśród wygnańców, został wygnany, czy wyszedł z Izraelitami przy tym pierwszym przesiedleniu, <clears throat> zanim jeszcze upadła Jerozolima, i działał wśród nich i miał ciężką strasznie robotę, ponieważ ludzie w żaden sposób nie potrafili, ale też chyba trochę nie chcieli odkryć, że wygnanie, ta niewola babilońska jest skutkiem ich własnych grzechów, ich wyborów, tego, że właśnie nie słuchali Pana Boga. No i potwierdzają to, że tak powiem, należało im się w tym, że nie słuchają Ezechiela, który im to tłumaczy. Więc to jest jakby podwójne, kompletne niesłuchanie. Dlatego rola Ezechiela jest niesłychanie niewdzięczna. I kto zgodzi się pójść na te pustkowia ezechielowe? Kto zgodzi się iść za Panem Bogiem w takie miejsca, gdzie nie ma przysmaków duchowych, gdzie nie ma tłumów słuchających czy wiwatujących, gdzie nie ma po prostu jakichś takich miłych, przyjemnych sytuacji. <clears throat> To trochę mi też od razu nasuwa się myśl naszego duszpasterstwa, czy w ogóle naszych działań takich ewangelizacyjno-katechizujących, bo generalnie przecież raczej działamy wśród osób, które już są wierzące, czy jakoś tam są trzaskane z Kościołem, z wiarą i nastawione pozytywnie do nas, więc często są zadowolone, zachwycone, ale i oczywiście trzeba te osoby prowadzić, katechizować, budować, kształtować i tak dalej, ale jest przecież cała masa ludzi, którzy nie chcą słuchać i w zasadzie chyba trochę się usprawiedliwiamy tym, że nie chcą słuchać, mówiąc, no to nie, no to ja mówię, jak ktoś chce słuchać, to niech słucha. Więc to jest jakiś znak zapytania dotyczący naszej posługi. Czy czasem nie trzeba radykalnie przemyśleć tego, jak i do kogo idziemy, czy trafiamy?
Mamy drugie <clears throat> czytanie, gdzie święty Paweł mówi nam o tym, że ma ogrom objawień, tych doświadczeń duchowych i w związku z tym troszeczkę został mu dany oścień dla ciała, wysłannik szatana. <clears throat> Nie wiem jak wy, ale ja bardzo często nie słyszę tego mocy czy szokującej siły tego określenia, wysłannik szatana, <clears throat> anioł szatana, dosłownie można byłoby to przetłumaczyć, czyli bezpośrednio ktoś, kto działa w imię złego ducha i jest posłany przez Pana Boga. Oczywiście to nie oznacza, że jest jakaś współpraca, bo to jest jakieś tylko naiwne i zupełnie nieroztropne i niepotrzebne myślenie. Natomiast jest to bardzo ciekawy przyczynek do rozważania tego, dlaczego Pan Bóg zostawił diabła. Czemu Jezus, przychodząc na świat, nie zniszczył zupełnie diabła? Już nieraz o tym mówiliśmy, że Pismo Święte tłumaczy nam, że Jezus przyszedł zniszczyć dzieła diabła, ale samego diabła jeszcze pozostawił. I on aż do czasu, który jest określony w Apokalipsie, ma prawo, ma wolność, aby w pewnym zakresie działać. Więc to jest jeden z przykładów tego, po co Pan Bóg zachował diabła. Między innymi po to, aby był takim kolcem, takim ościeniem, który będzie nas budł, który nie będzie nam dawał spokoju, <clears throat> który będzie wyprowadzał nas troszkę z takiej równowagi, w którą chcielibyśmy wpaść i zdobyć jakiś taki błogostan, żeby się nie przejmować, nie musieć martwić, żeby nie musieć zabiegać o nic. Oczywiście, kiedy mówię martwić, to nie mam na myśli tego, co właśnie robimy najczęściej i przeciwko czemu Pan Jezus mówi, że zbytnio się martwicie, po co się zamartwiacie, czy to cokolwiek zmienia w waszym życiu, ale chodzi mi o martwienie się w tym znaczeniu dobrym, duchowym, czyli na przykład to, co robią uczniowie, kiedy brakuje chleba. Są na pustkowiu, są tłumy, oni mają tylko kilka bochenków. No i ich rolą i zabieganiem jest to, żeby z jednej strony zaufać i oddać Jezusowi nawet to, co mają, nawet tą resztkę chleba, czy tę odrobinę chleba, która ledwo by dla nich samych wystarczyła, ale oddają Jezusowi. No pewnie mogą się domyślać, że Jezus to jest dobry człowiek zupełnie, taki miły i prawdopodobnie rozda głodnym te ich chleby, więc tyle je widzieli, prawda? Już się nie najedzą dzisiaj, ale dają Jezusowi, więc to jest też znak zaufania. A po drugie, kiedy Pan Jezus łamie chleb i podaje im te połamane kawałki, roznoszą ludziom. Więc to jest to takie martwienie się czy zaangażowanie się. Okej, w odniesieniu do świętego Pawła bardzo często zastanawiamy się, co to może znaczyć, co to jest ten oścień dla ciała, ten wysłannik szatana, który go policzkuje, który go uderza w twarz.
I bibliści cały wachlarz odpowiedzi nam podają. Od takiej sfery czysto fizycznej, czyli rzeczywiście oścień dla ciała, jakaś choroba Pawła być może to była, być może choroba oczu, o której sam wspomina. Może to była jakaś trudność w mówieniu, może to był jakieś bóle przeciągłe, jakieś migreny, bóle głowy. Niektórzy mówią nawet o padaczce. Czyli takie rozmaite ograniczenia, moglibyśmy powiedzieć, pewnie nie stałe, ale jakieś takie nawracające, przychodzące od czasu do czasu. Inni mówią o tym ościeniu jako o jakichś pokusach, na przykład pokusie do chciwości czy do nieczystości. Być może te jakieś ataki bardzo mocne przychodziły. Być może była to też taka myśl, że niedostatecznie dużo Paweł robi, by pozyskać Żydów, jeszcze większą liczbę Żydów. I być może to były jakieś takie ataki, pokusy, które mówiły mu, jeszcze nic nie zrobiłeś dobrego, nic w ogóle nie robisz, marnujesz czas, jakiś taki niepokój. Inni mówią, że skoro jest tutaj mowa bezpośrednio o szatanie, to być może to była jakaś forma demonicznych ataków bezpośrednich na Pawła, z takich, gdzie faktycznie odczuwa się fizycznie obecność złego ducha i no jest to rzeczywiście takie nieprzyjemne. No jeszcze inni mówią, że być może chodziło tutaj w ogóle o przeciwników Ewangelii, czy o tych, którzy nazywali się chrześcijanami, którzy współzawodniczyli niezdrowo z Pawłem, czy o samych Żydów, czy być może o pogan. W każdym razie o tych, którzy starali się sprzeciwiać Ewangelii. No i to było jakimś takim cierpieniem, jakimś trudem dla apostoła. Natomiast to, co dla mnie samego jest ważne w tym czytaniu, ważne, zobaczmy to, że apostoł narodów, ktoś posłany bezpośrednio przez Pana Jezusa, troszkę tak jak Ezechiel, otrzymuje od Pana, bo dany mi został oścień dla ciała, wysłannik szatana. I to prawdopodobnie ta grecka konstrukcja określa bezpośrednio działanie Pana Boga, że Pan Bóg daje ten oścień dla ciała, aby Paweł nie unosił się pychą. Prosił nawet trzykrotnie Pana, aby ten wysłannik szatana odszedł od niego, ale Pan powiedział, no nie, wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem słabości się doskonali. Ta słabość, którą odczuwał z racji działania tego wysłannika szatana. Więc jest ciekawe, że Pan Bóg posyła Pawła, daje mu naprawdę trudne zadanie. Pomyślcie o tych, czy fizycznych, czy duchowych, czy być może jakichś psychicznych ograniczeniach, które dotykały apostoła w kontekście podróży, które odbywał. Czy tę całą masę setek kilometrów, które przewędrował w warunkach trochę trudniejszych niż nasze. Już pomijam brak środków jakiejś komunikacji, transportu, ale brak sklepu, gdzie można kupić sobie coś do jedzenia, coś do picia, brak jakichś miejsc no, takich godnych do noclegu, niebezpieczeństwo z rąk zbójców, niebezpieczeństwo związane z ukształtowaniem terenu, gdzieś góry, pogoda i tak dalej, i tak dalej. Paweł nieraz wymienia te wszystkie swoje doświadczenia, więc jeszcze na to nakłada się ten oścień szatana, więc wcale Pan Jezus nie ułatwia zadania i tak jak z Ezechielem posyła go prawie na przegraną, tak mówiąc w cudzysłowie. Dla mnie natomiast ważne jest to, że my nie wiemy do końca, czym ten oścień dla ciała, wysłannik szatana w życiu świętego Pawła jest. Możemy dywagować, rozważać, ale myślę, że dla nas samych jest ważne, żeby odkrywać, co jest jakimś ościeniem w moim życiu, bo tu wyraźnie, pamiętacie, jest dopowiedziane, żebym się nie unosił pychą. Więc ten oścień jakby spycha w dół Pawła, poniża go, tak mówiąc w cudzysłowie, przez cierpienie. I ważne jest, żebyśmy odkrywali, co takiego jest w naszym życiu, co być może jest nam dane właśnie po to, żeby utrzymywać nas w pokorze. <clears throat> Bez czego być może weszlibyśmy w pychę i w ten sposób stracili łaskę Pana Boga, łaskę Jego bliskości. To może być sytuacja, na którą aktualnie narzekamy. Coś, co byśmy bardzo chcieli wyrzucić do kosza, pozbyć się, zmienić. Być może modlimy się, żeby Pan Bóg zmienił tę sytuację i ona się w ogóle nie zmienia. Może nawet się staje troszkę gorsza. Czy to właśnie kwestia zdrowia, czy kwestia w relacjach, kwestia w pracy, finansowa i tak dalej. Ważne, żeby sobie to rozważyć na spokojnie, bez emocji, tak jakby dotyczyło to kogoś innego niż ja, jakąś osobę obcą, czy nie mnie w każdym razie, żeby spojrzeć na to uczciwie i zobaczyć, czy nie jest czasem to pewna łaska, pewna pomoc w tym, żeby moja pycha nie wzrastała. <clears throat> I tak może rzeczywiście być. Znaczy, co więcej, ja jestem przekonany, że tak jest i odkrywam swoje ościenie, te wysłanniki szatańskie, które no, są dla mnie pomocą, żeby chociaż trochę pychy spiłować w moim sercu. I gdy spojrzymy na te nasze rozmaite słabości, <clears throat> już nawet bez połączenia z jakąś inną osobą czy sytuacją zewnętrzną, ale w nas samych, to jest faktycznie ważne, żeby uczyć się oswajać te swoje słabości, oswajać je ufnością. Troszkę tak jak oswajamy Jakieś zwierzęta, które potrzeba trochę czasu, cierpliwości, żeby one do nas się przekonały. Więc tak samo oswajamy nasze słabości poprzez ufność, że Pan Bóg może w nich, w moich słabościach i przez nie działać. No tak mówi Paweł. Pan Jezus mówi do niego, moc bowiem słabości się doskonali. I Paweł dalej mówi, że mam upodobanie w moich słabościach, bo ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. To znaczy robię przestrzeń dla Pana Boga. Ja rozumiem to w ten sposób, łączę to zawsze z chwałą. Chcemy, żeby chwała Pana Boga się objawiała, chcemy oddawać Mu chwałę, bo Jemu się cześć wszelka należy. I ja dostałem wolność, żeby decydować, komu lub czemu dam miejsce w sobie. Ja jestem takim, każdy człowiek jest takim przestrzenią, terenem, <clears throat> który składa się na całość świata i komu oddajemy chwałę, tego chwała się powiększa. Więc jeśli ja zgadzam się na działanie Pana Boga we mnie, reaguję ufnością, to otwieram przestrzeń na Niego i chwała Pana Boga we mnie się objawia. Więc Pan Bóg jest uwielbiony w ten sposób. Oczywiście ja też na tym korzystam, bo dostaję łaskę, ale chodzi o to, że chwała Pana Boga się w ten sposób objawia i na ziemi staje się mocniejsza, większa. <clears throat> Oczywiście Pan Bóg chwałę ma zupełnie pełną, prawda? Jest pełen chwały, więc nasze uwielbienia czy modlitwy raczej mu nic nie dodają. Natomiast przyczyniają się do naszego zbawienia, jak uczy nas liturgia. Czyli ważne, żeby odkrywać, co być może we mnie tym ościeniem dla ciała, tym wysłannikiem szatana. I wreszcie mamy Ewangelię, w której Pan Jezus przychodzi do Nazaretu, do swojego miasta, w którym się wychował. W szabat naucza w synagodze i tu pojawia się całe mnóstwo pytań mieszkańców Nazaretu, którzy oczywiście rozpoznają Pana Jezusa i zadając wiele pytań, <clears throat> zupełnie nie czekają na odpowiedź albo nie szukają odpowiedzi. Oni w zasadzie są przekonani, że wiedzą, więc to są pytania retoryczne. Takie troszkę marudzenie, takie ględzenie. I chodzi o to, że tak to odczytuję, że zgubiła ich pycha, czyli są przekonani, że mają rację, że wiedzą, że Pan Jezus to jest zwykły cieśla, syn Maryi, brat Jakuba, Józefa, Judy, Szymona. Znamy także przecież jego siostry, jego krewne, kuzynki. I to, że nie czekają na odpowiedź, czy że tak na serio nie pytają, no to ich gubi ta pycha, bo na koniec się okazuje, że takie stawianie pytań kończy się powątpiewaniem, kończy się zwycięstwem wątpliwości. Jeśli mamy prawo mieć pytania, nawet jest wskazane mieć pytania i drążyć, i dociekać, ale trzeba czekać na odpowiedź. Trzeba zgodzić się na odpowiedź taką, jaka przyjdzie. Oni tego nie chcieli zrobić i <clears throat> Pan Jezus na koniec dziwi się ich niedowiarstwu. To jest to samo słowo, które określa postawę Tomasza w Kiedy Pan Jezus w 8 dni po zmartwychwstaniu przychodzi i mówi do niego: nie bądź niedowiarkiem, ale wierzącym. Więc Jezus nie chce, żebyśmy byli niedowiarkami, a oni właśnie to niedowiarstwo w sercu z racji na swoje decyzje, to jest ich decyzja, to nie jest przypadek, ale decydują się takie niedowiarstwo w sercu mieć, więc nie doświadczają żadnego cudu. Natomiast dla mnie ważne jest to, że ci ludzie, mieszkańcy Nazaretu, którzy są w synagodze i słuchają Jezusa, doświadczają mocy Jego słowa, nie robią żadnej refleksji. Nie dopuszczają do serca jakiejś myśli, że może trzeba by coś zmienić, że może nie robię wszystkiego tak super wcale. I tu nam się kłania oczywiście Ezechiel, który idzie do ludzi o twardym sercu, o uchu zamkniętym. I oni wiedzą, że prorok jest wśród nich, bo wiedzieli, że Jezus nie jest kimś zwykłym. Znaczy wiedzieli, że jest kimś zwykłym, ale czuli, że jest kimś bardziej niż tym zwykłym cieślą, synem tych rodziców, których znają. Ale nie poszli za tą myślą, nie robili żadnej refleksji, nie zastanawiali się, nie dali sobie czasu, jakiejś przestrzeni ciszy, czy jak to nazwiemy, żeby móc odkryć to, co tak naprawdę się dzieje, że przyszedł do nich Pan, ten, który może uzdrawiać, ten, który może czynić cuda. No to tak by to wyglądało chyba dzisiaj, liturgia słowa, która dla mnie samego przede wszystkim mówi o tych, ja to tak sobie nazywam, no to pustkowie Ezechiela, czyli te miejsca, gdzie jakoś nie widać zewnętrznie łaski, jakoś nie ma specjalnej nadziei, żeby coś dobrego się stało, albo jesteśmy jakoś tam pociachani, słabi, ograniczeni jakimiś tymi ościeniami dla ciała, wysłannikami szatana, że wydaje się, że nie mamy najmniejszych szans. Ale ostatecznie, tak jak Jezus, wydaje się, no poniósł klęskę w Nazarecie, ale jednak to nie Nazaret jest centrum, tylko Golgota jest miejscem, do którego Jezus ostatecznie idzie. I tam zwycięża, chociaż też wygląda na to, że na Golgocie poległ i przegrał. Ale cała historia idzie dalej i mocą miłości Ojca Jezus wypełnia Jego wolę, czyli to, że zbawia cały świat. Więc wszystkie nasze sytuacje, jakieś trudy, sytuacje, gdzie wydaje się, że jest za ciężko, tam Pan Bóg też działa. On też jest tam obecny. I zadaniem naszej wiary, tym naszym wysiłkiem jest to, żeby odrzucać te niedowiarstwa, te powątpiewania i przyjmować fakt, że naprawdę przyszedł do nas Pan. Nie jakiś tam cieśla, nie jakiś ktoś tam, tylko rzeczywiście Jezus przychodzi do ciebie. Ty być może jesteś dzisiaj tym Nazaretem, któremu trudno jest uwierzyć, który ma swoje tam opinie, zdania, albo jest zbyt słaby, żeby uwierzyć, ale przychodzi do ciebie Pan faktycznie i potrzeba, żeby go wpuścić do serca. Nie tylko spotkać się z nim w synagodze, jakoś tam oficjalnie, ogólnie, ale spotkać się z nim gdzieś na dnie własnego serca.
I jeszcze przypomnę, że mamy to Daję Słowo Przygotowanie. I jeszcze jedna taka krótka informacja. Aha, już wiem. 10, mam nadzieję, że się nie mylę, muszę sprawdzić. Będzie kolejne uwielbienie z modlitwą o uwolnienie. Niech no tylko sprawdzę. Aha, no dobrze, nie zapisałem sobie tego. Świetnie, w kalendarzu jeszcze. To nic, muszę sprawdzić w takim razie tutaj, może będzie to... No też nie ma, aha, no ale to w każdym razie wydaje mi się, że to będzie... Dobrze, mi się zamknęło znowu, świetnie. Wydaje mi się, że to będzie 10, czyli w środę o godzinie 19:30, ale proszę jeszcze sprawdzić sobie uwielbienie z modlitwą o uwolnienie. Mamy też nową piosenkę, jeśli ktoś jeszcze jej nie słyszał, bo można było ją usłyszeć na Facebooku, na YouTubie, na Instagramie, na naszych kontach. Ale właśnie ta nowa piosenka tak powstała zupełnie niedawno. Pierwsza część w Wilnie, a później druga część już w Ostródzie, jak wróciłem do Wilna. Jakoś tak przyszło mi do głowy słowa, potem tak melodia się jakoś dokończyła. Ale to, co chcę powiedzieć, to to, że tam są słowa naucz mnie cieszyć się Twą miłością i potem pozwól mi cieszyć się Twą miłością. I to jest jakaś taka modlitwa, która pojawiła mi się w głowie na spacerze w lesie zupełnie niedawno, kiedy modliłem się do Ojca i dla mnie samego to jest bardzo mocne to określenie. Naucz cieszyć się mnie się cieszyć Twoją miłością, czyli niezależnie od tego, co się dzieje, w jakiej jestem sytuacji, gdzie mnie posyłasz, czy na pustkowie Ezechiela, czy do Nazaretów rozmaitych, gdzie nikt nie słucha, czy policzkuje mnie jakiś wysłannik szatana i sprawia, że czuję się w ogóle pobity całkowicie, to chcę umieć cieszyć się Twoją miłością, która jest niezmienna i niezależna od tego, co się dzieje na zewnątrz. No i to właśnie te słowa jakoś udało mi się ubrać w melodię z ojcem Michałem Nowakiem, który przychodzi do Ostródy do wspólnoty i tam będzie posługiwał. Spotkaliśmy się i nagraliśmy tak na szybko ten utwór. Jakoś ja tam próbowałem go potem troszkę tak jakoś zmajstrować z innymi instrumentami. Puszczę na koniec próbki tego. A to jeszcze jest utwór zupełnie niegotowy, to są takie w zasadzie szkice jeszcze. No ale może komuś to się przyda do czegoś, że dotknie serca i jakoś umocni. To o to chodzi w tych piosenkach wszystkich, które Pan Bóg pozwala mi wymyślać i śpiewać. No to chyba tyle w takim razie. Aha, kręci się, mam nadzieję, że w tym tygodniu pojawi się zagadka biblijna. Chyba to będzie czerwcowa jeszcze, bo lipcowa to będzie w lipcu przecież, nie? Prawda? No. No to w takim razie dziękuję uprzejmie i pokój i dobro.
Twoje ciało i krew, Twoje życie i śmierć, dziś uwielbiam Twe zmartwychwstanie. Każdy świt i zmierzch, wszystko Twoje jest, w Twoim ręku me zmartwychwstanie.
Uzdrów serce me, naucz cieszyć się Twą miłością, gdy wstaje nowy dzień. Pozwól cieszyć się Twą miłością, uzdrów serce me. Naucz cieszyć się Twą miłością.